Drodzy widzowie, wczoraj wróciłem do akcji, zagrałem Titled Tuesday i powtórzyłem mój rekord 6,5 punkta z 11. W każdej partii grałem z wyżej notowanym rywalem, także bardzo jestem zadowolony z mojego wyniku, no ale widać, że klikanie myszką nie jest moją mocną stroną, także jakieś ćwiczenia <laughs> będę musiał sobie odpalić, bo w niedoczasach no to wszystkie partie przegrywałem. I tutaj perełka, bo grałem z arcymistrzem, tak jak widzicie ranking na chess.comie 2661, partia tempem 3 minuty plus 1 sekunda. I ja zdecydowałem się tutaj na bardzo zadymiarski wariant partii hiszpańskiej, więc D4 w piątym ruchu. To jest wariant, w którym jeżeli czarny wie, co należy robić, no to dostaje równą pozycję. Natomiast jeżeli nie wie, co robić, no to naprawdę bardzo łatwo jest się wywrócić, dostać jakąś nieprzyjemną pozycję. I tutaj czarny zbił tego pionka, to jest książkowe, prawidłowe podejście. I tutaj oczywiście pion jest nietykalny, no bo wieża E1 i na związaniu co najmniej odzyskam pionka, a jeszcze dodatkowo w obozie przeciwnika będzie cała masa słabości, więc kolejne problemy. W związku z tym przeciwnik gra goniec C7, co jest rzeczywiście bardzo dobre, E5, on tutaj skoczek E4, no i ja teraz odzyskuję pionka, po czym on skoczek C5. I tak jak widzicie, jest to ruch książkowy, ale w mojej ocenie to jest ruch głupi. Ja tę pozycję dosyć dogłębnie sobie analizowałem na jedną z moich partii w szachach klasycznych. I tutaj pozycja czarnego w mojej ocenie stokwiszowo się trzyma, ale z praktycznego punktu widzenia jest niesamowicie ciężka, ponieważ biały jest w stanie przywalić ruchem skoczek F5. I to rzeczywiście tutaj nastąpiło. I sztuczka polega na tym, że jeżeli teraz czarny zdecyduje się zbić na A4, no to następuje bicie na G7 z szachem, król musi odejść, wtedy goniec H6, grozi skoczek E6 z podwójnym szachem, no i zdobycie hetmana, więc król musi uciekać dalej. Teraz F4. F4 delikatne posunięcie, ale pion z E5 został zabezpieczony i teraz już groźbą jest hetman G4, a jak hetman wjedzie na linię G, no to już jest kompletnie pozamiatany. Więc D5, no i teraz hetman tak czy siak wkracza do akcji, no i wieża wchodząc na G3 po prostu dobija oponenta, więc jest to bardzo spoko pułapka i naprawdę widziałem, że wielu zawodników w to wpada. I tutaj czarny arcymistrz rzeczywiście zdecydował się na krótką roszadę, co jest jedynym podejściem. No i ja teraz hetman G4, więc dociskam oponenta. Natomiast tutaj no popełniłem typowy błąd, dlatego ja właśnie, kurczę, w Blitza jestem bardzo słaby.
Bo ja lubię myśleć. No i myślałem, w jaki sposób tutaj najlepiej uderzyć w oponenta, no i straciłem już minutę na 10. ruchu, <laughs> no i później niedoczas i wiadomo, są problemy. No dobra, więc groźba jest, myślę, widoczna, więc przeciwnik zagrał G6 i teraz jest dosyć zabawna sytuacja, bo zauważcie, że ja wymusiłem to zagranie G6, przez co czarne pola wokół czarnego króla się tutaj osłabiły. W związku z tym ja kasuję jego czarnopolowego gońca. I teraz gramy pozycję z różnopolakami, no ale mój król jest całkowicie bezpieczny, a król przeciwnika, no to jest po prostu kompletnie beznadziejnie ustawiony w tej sytuacji. No ten król, no to jest po prostu jeden wielki dramat. I oczywiście, jeżeli czarnymi będzie grał Stockfish, no to Stockfish perfekto się tutaj pobroni, każdą groźbę odbije, no ale żywy zawodnik, no to ma tutaj grube problemy. I najlepszym wariantem jest wieża E8. W partii poszło goniec F5 i wieża E8 jest bardzo logiczne, ponieważ po pierwsze jest presja na piona z E5, a po drugie nie będzie goniec H6 z tempem, bo to jest taki typowy motyw, tak, żeby tego gońca w ten czy inny sposób wrzucić właśnie z atakiem na wieżę i jeszcze dodatkowo goniec się przydaje w ataku na króla. No więc ja wieża E1 obroniłbym pionka, goniec F5 to ja olewam tego pionka z C2 i wrzucam gońca do ataku. I teraz ciężko powiedzieć właściwie, co czarny ma grać dalej, tak na dobrą sprawę, bo ja mam plan prosty. Chcę rozwinąć skoczka, odejść hetmanem, H3, G4, może nawet H4, H5 będę się przebijał, no może jak będę chciał, to sobie wrzucę gońca na F6, no mam bardzo dobrą pozycję, robię co chcę. A jeżeli on zbije na C2, no to ten pionek absolutnie nic nie zmienia. Bo ja sobie i tak tutaj dopcham pionka do H5, przestawię się na F4, skoczka dorzucę, no i zobaczcie, bawię się za darmo. A przeciwnik mimo tego, że ma 4 pionki na 2 na skrzydle hetmańskim, no to jeszcze minie 100 lat, zanim on rzeczywiście te piony uruchomi, no i mnie gdzieś tam zajedzie na skrzydle hetmańskim. Więc wariant w mojej ocenie naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. No i w partii mamy goniec F5 i ja niestety tutaj no nie zagrałem najlepiej, bo ja zagrałem tak logicznie, skoczek C3, czyli w klasyczny sposób chciałem po prostu poświęcić tego piona, ale była opcja na agresywniejsze uderzenie, z której niestety nie skorzystałem, bo goniec G5 można tutaj przywalić. I zauważcie, że po ruchu wieża E8, wieża E1, goniec F5, to tutaj goniec G5 już taki silny nie jest, ponieważ następuje F6 i po biciu bicie, bicie, mat.
Natomiast w sytuacji, tak jak poszło w partii, kiedy przeciwnik nie wtrącił ruchu wieża E8, no to teraz właśnie goniec G5 mogę zagrać. I tego typu subtelności mają kolosalne znaczenie, no bo po F6 to po prostu sobie zbiję na F6 i przeciwnik nic złego mi nie zrobi. A jak odejdzie sobie hetmanem, no to ja kontynuuję rozwój i tego gońca będę w stanie umiejscowić właśnie na F6, jeżeli będę miał taką chęć. I też druga istotna sprawa jest taka, że ten goniec kontroluje pole D8, a linia D bardzo by się przydała oponentowi, żeby się zaktywizować i żeby stworzyć jakąś konterkę. Teraz w ogóle bicie na C2 już jest niemożliwe, bo hetman C3 z atakiem na obie figury, a po skoczek E4 bicie i co ciekawe, ten skoczek jest w potrzasku. <laughs> Ten skoczek na G5 kompletnie nie ma gdzie uciekać, no i biały wychodzi z figurą przewagi, więc goniec G5, motyw wart zapamiętania, no i z całą pewnością kiedyś mi się to przyda. Więc ja tutaj skoczek C3 i przeciwnik oszalał, bo zagrał posunięcie H5. I muszę wam powiedzieć, że posunięcie H5 do tej pory jest dla mnie zagadką. Nie mam zielonego pojęcia, po co oponentowi ten ruch był potrzebny. No, nie wiem, być może się obawiał, że gdzieś tam hetmanem wjadę na H6 i go zamatuję, a tak to ma możliwość król H7 i gdzieś tam będzie się bronił, kiedy tego gońca przerzucę. No być może, ale no to H5 mu nie ucieknie, jak będzie chciał, to zagra, więc to po prostu przedwczesne. Więc ja wrzuciłem teraz gońca na G5, no i tutaj trzeba było po prostu wrzucić wieżę na D1, na D2, wziąć pod kontrolę te czarne pola, już teraz grożę rzeczywiście wjazdem na H6. No i patrzcie, pionek straty, ale ja całkowicie kontroluję tę sytuację. No goniec z F6 totalnie ogranicza możliwości przeciwnika. Jeżeli nawet mój atak nie wyjdzie, no to i tak jest końcówka z różnopolowymi gońcami, więc najpewniej i tak zremisuję. A są duże szanse, że gdzieś tam na królu go zajadę. Przykładowo hetman G5, później H3, G4 i jazda na królewskim. No bo on nie będzie mógł zbić, bo wtedy hetman H4, hetman H8 mat. Więc to wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Natomiast w partii ja wieża F1, no bo tutaj już presja czasu wjechała, goniec zbił na C2, no i tutaj skasztaniłem, bo wieża C1. Po prostu na docisk. Wszystkie figury mam wyprowadzone, pole D8 mam pod kontrolą, więc przeciwnik nic a nic nie jest w stanie robić. A ja tutaj chciałem być sprytny, bo zagrałem skoczek E2 i mój plan to była wrzutka skoczka na F4 albo na D4, żeby później dalej atakować. No ale przeoczyłem całkowicie skoczek E4.
No i teraz prawda jest taka, że powinienem się pogodzić z losem, to znaczy pójść na taką pozycję, no i po prostu bronić się bez pionka. No ale łańska fantazja mnie tutaj poniosła, stwierdziłem, że trzeba coś zadymić. No i to jest zawsze trudna decyzja, bo w większości przypadków zadymka wychodzi bardzo dobrze, ale z drugiej strony no często to jest takie, wiecie, lekarstwo gorsze od choroby. A w wielu przypadkach też okazuje się, że po prostu bez pionka da się wybronić i ugrać remis zamiast przegranej. No ale ja stwierdziłem, że poddymię, skoczek D4 tutaj wrzuciłem z atakiem na hetmana. No i przeciwnik, jeżeli zbiłby na G3, no to ta pozycja myślę, że jest ok, tak? Różnopolowe gońce, mam piękne pole F6 dla mojego gońca, kontroluję pole D8, więc wieże przeciwnika nie mają jak się aktywizować. Wydaje mi się, że bardzo w porządku. Natomiast on znalazł hetman D5, to jest bardzo dobrym podejściem. No i ja stwierdziłem, jak już dymić, to dymić porządnie, więc sieknąłem na E4, żeby po prostu pozbyć się figury, która pilnuje tych słabych czarnych pól. I on powinien zbić hetmanem. Po biciu hetmanem ja wymieniam i liczyłem taki wariant i stwierdziłem, że tutaj jest potencjał. No bo wiecie, wjadę na H6, a jak on gra król H7, no to zagram H3 G4. I komputer z zimną krwią robi taki ruch. A po G4 z zimną krwią robi taki ruch. Po biciu na H5 wieża G8. <laughs> I okazuje się, że po prostu wszystko tutaj zabezpieczone i wszystko się zgadza. Ale wiecie, no to bardzo trudny wariant do policzenia, no bo to G4 wygląda pieruńsko groźnie, no i człowiek, szczególnie pod presją czasu, no to niekoniecznie na coś takiego się zdecyduje. No więc przeciwnik zbił tutaj gońcem, no to ja idę za ciosem. Poświęciłem teraz skoczka, goniec F6, on zbił, ja hetman F4. I moja idea była taka. Grożę wjazdem na H6 z matem nieuchronnym, więc on musi król H7, no i ja teraz odzyskuję tego gońca, no i później walę G4. I rzeczywiście mam podobny atak jak w poprzednim wariancie. No tylko się tutaj nie zorientowałem, że przeciwnik może zagrać wieża D8, obronić tego hetmana. Ja zbić nie mogę, no bo dostanę mata. A jeżeli zbiję tę wieżę, on odbija i nawet jak zbiję na F7, to on się chowa całkowicie bezpiecznie, no i mam figurę w plecy i kompletnie przegraną pozycję. No ale przeciwnik tego nie zobaczył, tutaj obaj mieliśmy już dosyć mało czasu, no i zagrał posunięcie C5, czyli obronił hetmana, tak, proste, no i teraz już tym gońcem chce sobie odejść.
No i ja stwierdziłem, dobra, no to już taka ostatnia próba, coś tutaj zamieszam, zagrałem E6 i przyznam szczerze, absolutnie nie widziałem motywu, który zaraz nastąpił. Przeciwnik mógł zagrać hetman D6 i po zbiciu bicie tutaj, wisi tu, wiszą ciężkie figury po linii E, no i on ma po prostu jakość więcej i naprawdę gładko wygrywa. Na przeciwnik zagrał FB E6 i ja w pierwszym odruchu byłem pewien, że to jest przegrana, no bo tutaj na związaniu tracę materiał, no ale sekundę później się zorientowałem, że szach i mat. <laughs> I w 25 ruchach arcymistrz tutaj został pokonany. Więc tak jak widzicie, no zadymka całkowicie niepoprawna z mojej strony, ale rzeczywiście zadziałała elegancko, a pokażę wam jeszcze jedną ładną kombinację, którą przeprowadziłem na Titled Tuesdayu. Tutaj, tak jak widzicie, pojedynkowałem się z IM-em z Grecji, potężnym 2660 rankingu. I zabawna <laughs> sprawa, bo wszystko zaczęło się od misklika. Mianowicie chciałem tutaj grać przez F6, żeby podważać jego skrzydło królewskie i sieknąć długą roszadę, a niechcąco mi się kliknęło F5. No i przeciwnik mnie tutaj zablokował, no ale ja przywaliłem D4, wygoniłem jego skoczka, no i teraz wykminiłem całkiem ładną ofiarę, bo zagrałem skoczek H5, wieża H1 i teraz zauważcie, że jest tutaj związanie, więc walnąłem na G5 i walnąłem na E5. I tutaj pozycja białego jest naprawdę bardzo ciężka, no bo jego król jest pieruńsko osłabiony, a materialnie to ja jestem tylko punkcik w plecy. No i muszę wam powiedzieć, że po wieża AG1 jestem bardzo zadowolony, no bo znalazłem tutaj eleganckie wykończenie oponenta. Mianowicie bicie, odbicie i skoczek bije D3. I ten hetman nie ma gdzie odchodzić. Bo jeżeli pójdzie tutaj, no to wchodzi mat w jednym ruchu. Jeżeli pójdzie tutaj, no to następują widły. On oczywiście może sobie wymienić, ale wtedy drugi skoczek wkracza do akcji. A jeżeli on pójdzie tutaj, no to wtedy szach, wisi ten hetman. A jeżeli on zbije z atakiem na mojego hetmana, no to ja biję drugim skoczkiem z szachem. No i oczywiście hetmana zdobywam i wygrywam partię. No więc on tutaj myślał, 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 no i zdecydował się oddać gońca, żeby tutaj jeszcze walczyć o przetrwanie, no ale wiadomo, to już S do realizacji, ile tutaj 3 piony <laughs> więcej, także sobie tymi pionami po prostu oponenta zajechałem, no i gładko tutaj tę partię wygrałem. No więc muszę wam powiedzieć, że jeden z lepszych Titled Tuesdayów w mojej karierze, wyżej notowanych zawodników pogrywałem, a dosłownie w każdej partii miałem tam 100-200 oczek wyżej notowanego rywala. Także lecimy po 2600 na chess.comie, Tylko muszę poćwiczyć klikanie, żeby tak na czas nie przegrywać <laughs> i naprawdę będzie już elegancko. Więc cóż, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, zostaw komentarz czerwie czerwika, no i widzimy się w następnych produkcjach. Także pa pa widzowie!